Jeśli kto zachowa moją naukę, nie zazna śmierci na wieki. Z Ewangelii Świętego Jana, rozdział ósmy, wiersz trzydziesty pierwszy. siódmego kwietnia. Bez lektury Pisma Świętego każda refleksja jest zwykłym bełkotem. Który ojciec posyła swego syna na śmierć? Kto wysyła dzieci na śmierć? Samo posłanie na śmierć nie oznacza zabijania. Każdy musi zmierzyć się ze śmiercią, ale bez żałoby. Każdy musi spojrzeć w oczy śmierci, ale nie umrzeć. Bóg posyła nas na śmierć, ale nigdy nie pozwoli, by śmierć nas pokonała. Bóg nie pozwoli, byśmy umarli. Jak przejść przez piekło i nie stać się diabłem? Nie zrozumiemy tego bez Ducha Świętego. Jezus mówi o Ojcu, którego nie znamy. Nie znamy Jego twarzy, nie wiemy, jak bardzo kocha dzieci. Dzieci powołane są do życia, nie do śmierci. Jak pokonać lęk, by przejść przez śmierć? Bóg przeszedł przez śmierć i chce nas nauczyć, jak my mamy przejść przez śmierć. Ojciec chce mieć swe dzieci przy sobie i jako Jego synowie chce, byśmy żyli wiecznie. Nie ma innego takiego Boga jak On. Taki Bóg staje się bliski, nie jest jakimś obcym absolutem. Trudno jest pojąć tę miłość, gdy Bóg posyła Syna na ziemię i wydaje go w ręce ludzi. Ludzie o kamiennych sercach biorą kamienie w ręce, by ukamienować. Posyłają go na śmierć, ale nie po to, by przejść przez śmierć, ale po to, by zabić, unicestwić. Cały ósmy rozdział Ewangelii Świętego Jana to zmaganie światła i ciemności, życia i śmierci. Posłanie w ciemność może przynieść światłość. Posłanie na śmierć może przynieść życie. Mamy też dwukrotnie przywołaną partykułę zaprawdę, zaprawdę, czyli istotnie, zanim Abraham stał się, minęły czterdzieści dwa pokolenia. Ja jestem. Ten, który ma trzydzieści trzy lata, już jest obecny na świecie. Przed czasami Abrahama i w dodatku zna Ojca. To nie jest prosta matematyka, ale Bóg nas znalazł, zanim my znaleźliśmy Boga. Mało tego, Bóg cały czas pamięta o przymierzu, które zawarł z Abrahamem.
Abraham dowiedział się, że Bóg jest jego tarczą i będzie go chronił, gdziekolwiek się znajdzie. Abraham padł na oblicze, a Bóg mu zagwarantował płodność na wszystkie pokolenia. Natomiast Żydzi w Ewangelii mało, że nie padli przed obliczem, choć Jezus w cudach w Kanie Galilejskiej, czy też rozmnożeniu chleba potwierdził przymierze płodności, to wybrali postawę grupowej lapidacji. Ukamienować czy ukamieniować? Wprawdzie mówimy kamień z miękkim eń, ale to dawny biernik rzeczownika kaamy, w dopełniaczu kamene, dlatego na temacie fleksyjnym dopełniacza zbudowany jest czasownik ukamienować. Lapidacja to najstarsza forma egzekucji, potocznie nazywana ukamienowaniem. Ojciec pomnaża płodność jak ziarna piasku, z których można budować, a dzieci biorą piaskowiec, kamień osadowy i rujnują. Pojedyncze ziarenko piasku jest widoczne, ale mało istotne. Z kamieni można budować lub burzyć. Czy wierzę Ojcu, który wypełnia przymierze, że ma plan na to maleńkie ziarno piasku, którym jestem, by coś trwałego i wielopokoleniowego zbudować? Czy też wolę grupową niepamięć i lapidację, bo nie chcę poznać Ojca?